Cześć, jestem Ewa, a to jest Lusia. <laughs> Cześć. <laughs> Lusia jest moim psem już od dziesięciu lat w tym roku. Jest psem adoptowanym ze schroniska we Wrocławiu. No i jest moją super przyjaciółką i kumpelką i towarzyszką życia. W moim rodzinnym domu nigdy nie było psów i ja zawsze bardzo chciałam mieć swojego, tego jedynego psa. Więc jak przyjechałam na studia dziesięć lat temu, to zdecydowałam się ją zaadoptować. Więc pojechałam do schroniska, bo bardzo chciałam mieć psa adoptowanego, nie, nie kupionego, rasowego. Pojechałam do schroniska i wiedziałam tylko, że chciałam mieć suczkę, no najlepiej szczeniaczka. Więc pani zaprowadziła mnie do kojców z takimi małymi brzdącami. No i tak właśnie poznałam Lusię i tak ją wybrałam. Była najbardziej hałaśliwym psem z całej tej gromadki, bardzo płakała i była sama w kojcu, więc stwierdziłam, że to będzie ta, którą właśnie uratuję.
Wiedziałaś, miałaś wyobraźnię, jak będzie wyglądał twój pierwszy pies?
Na początku bardzo chciałam zaadoptować Amstaffa. E, bardzo mi się podobał, znaczy podobała suczka taka karmelowa. Ale całe szczęście Lusia była tą najgłośniejszą i chyba najbardziej mnie potrzebującą. E, I całe szczęście, że tak się stało.
Wyglądały wasze pierwsze dni po adopcji?
Pierwsze dni po adopcji były bardzo ciężkie, szczerze mówiąc. E, spędziłyśmy właściwie cały tydzień w klinikach i na kroplówkach. E, Luśka była bardzo chora i bardzo zarobaczona do tego, więc pierwszy tydzień był bardzo ciężki. Na szczęście wszystko skończyło się dobrze i wyszła.
Pamiętasz, pamiętasz może, ile wydałaś pieniędzy na te pierwsze chwile?
Nie, nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam, ale to nie było wtedy aż takie ważne. Chciałam bardzo jej pomóc.
Pamiętasz, jakim ona była szczeniakiem? Czy widoczne były na przykład problemy poschroniskowe, czy
Nie, Lusia była bardzo <clears throat> młodym szczeniaczkiem. Ona miała pięć tygodni, jak ją e, przygarnęłam. E, nie było, właściwie nie sprawiała jakichś większych problemów. Tylko tyle, co, co szczeniaczki e, czasem potrafią coś podgryźć. E, zaraz jak już się lepiej poczuła, to bardzo szybko się nauczyła pierwszych komend. E, uczyła się w międzyczasie czystości. E,
Dużo zajęło nauka czystości, długo trwało to.
nie, dokładnie nie pamiętam, szczerze mówiąc, ale to nie było jakieś problematyczne. Szybko załapała, żeby wszystko robić na spacerach i na zewnątrz i była, była bardzo chętna, żeby wychodzić na dwór i współpracować. Także naprawdę nie była problematycznym szczeniaczkiem. Bardzo się chyba odwdzięczyła za wszystko. No, pierwszy rok wspólny był dosyć intensywny. Ja byłam studentką. Lusia musiała się nauczyć zostawać sama, ale starałam się jej to rekompensować spacerami. Też starałam się tego nauczyć i przygotować do tego, czytając różne artykuły czy książki na temat wychowania psa. Prawie każde popołudnie spędzała Luna ze mną w stajni, ponieważ jeżdżę i trenuję konie. Także była dosyć dobrze socjalizowanym psem i z innymi psami, i z kotami, z końmi, a także z ludźmi. Luna jest psem takim, który lubi towarzyszyć człowiekowi. E, niezależnie czy jest się w domu i odpoczywasz, czy jesteś na spacerze. I ją to wszystko bardzo cieszy. Także mm, potrafiła odpoczywać w domu, a potrafiła też ze mną iść na spacer na dwie trzy godziny i, i nie męczyła się. Także naprawdę y, jest psem wytrzymałym i takim bardzo towarzyszącym z człowiekiem i jest naprawdę zadowolona i szczęśliwa, że może być z kimś.
Jest psem wytrzymałym.
E, myślałam, że będzie takim kundelkiem z klapniętymi uszkami, bo takie miała. No, ale wyrosła na zupełnie innego psa niż się spodziewałam, szczerze mówiąc. Co jest bardzo dobre, bo jest absolutnie przewspaniała.
Co byś powiedziała ludziom, którzy chcą adoptować psa, ale nie wiedzą, czy sobie poradzą?
<laughs> No, z każdym psem gdzieś tam może być jakiś kłopot, prawda? Z rasowym też sobie ludzie potrafią nie poradzić. Aczkolwiek jeśli chodzi o adopcję, no to ja bardzo polecam. E, uważam, że naprawdę tak dużo jest psów potrzebujących, że jak najbardziej tak. Jeśli mamy jakieś obawy, zawsze y, można spojrzeć na psa, y, który już jest starszy i na przykład przebywa w jakimś domu tymczasowym i o tym psie już można coś powiedzieć więcej, czy, czy toleruje dzieci, y, czy toleruje inne psy, koty, jak się zachowuje w domu, czy czegoś się boi. A jeśli ktoś jest odważny i, y, i czuje, że sobie poradzi, no to szczeniaków też jest cała masa do adopcji i różnych ras, czy różnych y, miesz- mieszanek ras, powiedzmy, tak.
Jak zmieniło się twoje życie, od kiedy masz Lusię? Mniej pieniędzy na siebie wydajesz?
Na pewno też.
Więcej czasu ci zabiera?
Lusia? No właściwie już nie pamiętam czasów, kiedy jej nie było, szczerze mówiąc.
Tak, byłaś wtedy jeszcze młoda i...
<laughs> I co? <laughs> No, no było to już jakiś czas temu, to prawda. Musiałam się trochę do niej dostosować, nawet bardzo w sumie, czy jakiś wyjazd weekendowy, czy jakiś wyjazd na wakacje. No wszystko było inaczej, prawda? Bo jednak
Pies cię ograniczył?
nie, nie nazwałabym tego tak. To, to, to nie jest ograniczenie, to jest po prostu moja towarzyszka. I to, to nie jest ograniczenie, na pewno nie.
Traktujesz Lusię jako przyja- przyjaciółkę?
No pewnie. <laughs>
Ale przyjaciółki się dokładają do czynszu.
No, ona wnosi wiele radości. <laughs>
Darmozjad.
No trochę tak. <laughs>
Co powiesz na koniec widzom naszym?
Subskrybujcie.
<laughs>
Kochani, e, posiadanie psa zawsze musi być e, przemyślaną decyzją. Zachęcam Was bardzo do adopcji psa. E, Bądźcie odważni, są też osoby, które Wam w tym wszystkim mogą pomóc w wychowaniu psa. E, No i do tego oczywiście subskrybujcie kanał, oglądajcie filmiki, uczcie się e, i dawajcie lajki. <laughs>